I'm so addicted to you, baby. Now I'm addicted to your touch.
Cześć, witajcie w partii 13 przygód z Arkunderem. Dzisiaj na serio jest postać z Arkundera, ponieważ zawsze z tym kręciłem albo z Magela, albo z Teleftorka, albo no, ogólnie z tych dwóch postaci, ale dzisiaj na pewno jakaś z Arkundera filmik. No i jest to dość taka dla mnie ważna chwila w życiu, ponieważ wbijam za chwilę 122 level. Byłem na Magradycie, ale zdał mnie jakiś tam palek, coś jest z tym. No i postanowiłem, że już dobiję level tutaj, bo chciało mi się kolejnych 100 płacić, żeby tam lecieć, muszę go jeszcze znowu zgadać od kogoś, więc te 800 kartek planowałem dobić. Ładnie mi poszło. Jak wbiję, to mamy tutaj piękną tarczę już przygotowaną i będzie bardzo przypalnie. Pokażę wam moją umkę, jak rozdam. I w ogóle pokażę wam, co może zrobię na tym 122, bo naprawdę jest to dla mnie bardzo ważna chwila w tym moim margoriańskim życiu. Być 122 level. Zmieniłem znowu kursor, jak mi się taki spodobał. A w sumie, po co to biję? O, proszę, 74K i 122 level. Wymarzony. Ale będzie jeszcze bardziej potem 123, a potem 5, więc, ale to już jest taki pierwszy stopień z tych trzech do wbicia. No, bardzo ładnie tutaj idzie. Zaraz dobijemy 67K. Powiem szczerze, no, że myślałam, że dzisiaj tego nie wbiję. Myślałam, że najwcześniej to jutro, jak dobrze mi pójdzie. Bo jutro do mnie przychodzi ten kolega z Zabrze, z Zorzy. Czy tam Kulok, czy tam Michał, jak wolicie. Wiem, że to jest dla was, to może być Zabrze. I nakręciłem parta z głosem we dwójkę. Nie wiem, może z Magela, może z Arkundera, to zobaczę, jak mu się chciało kręcić. To nakręcimy. Ale dzisiaj myślałam, że wbiję albo do 70%, nie więcej. No a jednak udało mi się bić 122, a raczej mi się uda bić 122. Nie wiem, co o tych hakerach myśleć. No według mnie te ataki hakerów to jest jakaś ściema, bo jakoś na tym jako privie, na tym, którym on gra, nie wiem, na którym on gra privie, tam pisało jakieś rzeczy od Salema, ale jakoś tutaj nie pisze, tylko sprzedaż koszulek nadal trwa, itp., itp. Tutaj to pisało, a jakoś na Hutenie tego nie pisze, no to jest trochę według mnie dziwne. No więc ja to tam traktuję niepoważnie, niezbyt poważnie. Dałem sobie normalny, miałem najniższy poziom, ale dałem sobie normalny na wszelki wypadek. O, więc no zobaczymy, no. <clears throat> Myślę, że to tylko jakaś, nie wiem, mały atak może był. 11K, no to już niewiele, niewiele, naprawdę to jest tak mało expa, że wstyd. Tyle expa to wiesz, to miałem na, nie wiem, 10 levelu, nie no dobra, przesadziłem, w 13, 14 levelu tyle expa się ma na cały level do wbicia, więc trzeba to dobijać i się nie ociągać, bo to jest tak malutko, no że po prostu że wstyd. Ciekawe, muszę jeszcze dwie grupki jakieś, no podwójne, no i będę to miał dobite wreszcie. Będę się cieszyć ze zwycięstwa, że wbiłem wreszcie 122. Tutaj mój kolega Zeleftorek chyba będzie kampił, Paladyn Kubi tutaj dawno nie był od 2 dni, Xelian był już jest szóstym.
Planuję 40 za niedługo mieć ten Xelian. Ciekawe, jak mu pójdzie, bo miał już 54 pala, ale byliśmy głupi, usunęliśmy go, no i mało palu. Jednym słowem mówiąc, musi nowa grać, ale szybko to wbił. Może by to zajęło tydzień, nie wiem. No na pewno nie było tak źle. To mi się podoba ten taki mój kursor, bo trochę wygląda jak ostrzeżar ognia, mi się tak wydaje, że taki podobny jest, tylko że taki mniej żarzący się. O, pradawne mumie 2, to już 4K i powinniśmy wbić. Tak, będzie wbity? Tak! Awansowałeś na poziom 122. Może napiszę na czacie klanowym. Pięknie. Wyrzuć. No to subcie, że wbiliśmy ten level. O lol, co tutaj padną. Puh, aha, nie wiem, co tutaj porobili. Szczerze mówiąc. Padli nad takim czymś, nie wiem, co to jest. No dobra, nie będziemy tutaj trollowali już więcej tego ekspowiska. Bierzemy się może do Ithan. To do użycia, no to wybieramy się do Ithan po ogólnie skille itp. Więc tak. Pierwsze co musimy wykonać na powiciu levela, to najważniejsza czynność. To założenie pięknej tarczy, proszę Państwa. Zakładamy. No, trochę skończył atak, tutaj pancerz ładnie skoczył, trochę SA. Co z maną? To jest, o, 242 many, ładnie, ładnie, ładnie powiem. Pięknie mi zaskoczyła ta mana. Nie, myślałem, że będę mieć jeszcze gorzej, ale okazało się, że bardzo ładnie mi skoczyła, ale 242 to teraz będę bezpieczny, że jak zmienię tą zbroję, to będzie miał lekania, więc jest to bezpieczny, przynajmniej krytyk. Tak samo tutaj. Blok oczywiście lepszy, wyczerpany, no pięknie, pięknie, powiem. Ładnie poszło, a szczególnie ta mana nie podnieciła trochę. Ile HP podrosło? A czy HP nie da dużo, ale czy coś. Może pójdziemy po umkę. Planowałem wziąć sobie spec magii ognia, bo wiem, że to obciach, ale nie miałem jeszcze na fulla ognia, mam tylko na 2, więc nie jest to za mocno, ale dobra, co ulepszymy na 3. 7M, 132K, no dość sporo, sporo. Na pewno teraz będzie sporo za wbijanie, ale to będzie mi od razu się łatwiej wbijało z tą tarczą. No bo to daje w końcu wszystkie cechy 100. No to jak to daje wszystkie cechy 100, no to nie ma się co dziwić, że tyle man podrosło, bo to 100 intelektu to trochę many jest jednak. Dobra, to bierzemy umkę. W takim razie spec magii ognia, ja mam na 3. A to spoko. To brać czy nie brać? Brać czy nie brać? Biorę. Mamy teraz jaki atak? O, prawie 1000, prawie 1K walimy teraz od ognia, więc ładnie. Teraz nie wiem, co by tutaj jeszcze zrobić. Możemy aukcję, przecież aukcję przeglądałem. To może wam przedstawię mój nowy klan. Znaczy nowy klan, no, stary klan, ale odświeżony trochę.
Ponieważ, jak widzicie, tutaj zrobiłem nowe rangi. Teraz jest Wielki Król, prawa ręka króla, od setnego levela dopiero dostępne, dowódca, troll, ciężka jazda, goniec, grafik królewski, gwardzista króla, gwardzista, no i żołnierz. Tak, co jeszcze? Straż wodna jest gotowa, ale to już było jakiś czas temu. No i oprócz tego zbieramy teraz, naprawdę zbieramy teraz na ulepszenie, zbieramy teraz z tego, zbieramy teraz właśnie z kasę na ulepszenie, mam malutko kasy, ale teraz każdy musi tygodniowo wpłacać ileś tam złota. No i będziemy zbierać na ulepszenie na ja może wpłacę 100K, jak tak sobie tutaj mówię. Wpłać, dobra. Będziemy sobie teraz zbierali ulepszenie klanu oraz depozyt, więc zachęcam, naprawdę zapraszam do klanu. Już wam pokażę stronkę klanową. To jest właśnie Narni wymyślone, wiem, to nazwa. Teraz wam pokażę, o, widać. Witaj, marzyłeś kiedyś o normalnym klanie? Ten klan jest wart twojej uwagi. Tu nie liczy się twój level, kasa czy rep na forum. Musisz tylko wyświetlać się z godnością oraz szanować innych graczy. Oferują dobrą pomoc finansową, wad na elity, dwa herosów, tytanów. Nasze motto, najgorsze marzenia, widzieć, gdy się spełnią. No i fajne zdjęcie, wkleił grafik. Tutaj mam naszych klanowiczów, na pewno będzie lepiej. Na razie jest tylko tyle, ale będzie lepiej. Na pewno. To weźmy jeszcze raz na naszego pala. Albo sobie to zrobiłem, dobra. Bo teraz jesteśmy normalnie. Tak. Powiedzmy może selnąć to śmieci. Idziemy to selnąć, bo tyle śmieci, no szkoda, już jest tutaj zajęty. O, no i proszę, żeby dostali, zrobiliśmy tę stratę potężną. To nie wiem, może wam pokażę jeszcze na chwilę czerwone orki. I zakończymy tego parta, bo myślę, że to nie ma sensu dłużej go ciągnąć. Albo może, wiecie co, nie będę pokazywał czerwonych orków, bo to za podniecenie tego. Podniecać się tym. Będziemy się może podniecać aż tak bardzo tym moim palkiem, wbiliśmy tutaj sobie drugi. I przejdźmy może na maga, ja tak sobie wymyśliłem, że na maga spróbujemy przejść. Dobra, jesteśmy tutaj, no właśnie dedłem, bo niechcący dałem auto na kobrze, a wiecie jak to mag z trutką. To celne, bo szczerze mówiąc, no, unika wystawy, może akurat się przyda. Wystawy za 129k na aukcji, może coś akurat że ktoś kupi.
Raczej levela wam nie pokażę, jak wbijam, ponieważ chwilę to zajmie. A, wyrzuć. Chwilę to zajmie, wiecie, level, bo zaraz się rzucą sępy jak zwykle, bo to wiecie, podstawa wrzucacie. Takie sępy normalnie na skórkę szkodnika się rzucą. To są właśnie dzieci Margonem, tak można nazwać, Margoriańczycy. Pójdziemy się leknąć i wyruszamy na harpie, orki i tym podobne. Najwyżej po prostu zrobię małą pauzę i już potem dopiero jak... To może nie, to może mam lepszy pomysł. Zrobię małą pauzę i włączę nagrywanie, jak wbiję poziom, dobra? To strzała z W. Dobra, hej, hej, już zaraz biję 42 level. Byłem na olbrzymach, ale dość sporo cisną mi. Nawet ci łowcy zawsze zaczynają od razu od książki krytycznego i przebicia. No to pięknie, to kolejne cięcie. Dobra, chyba tylko parta kończę dzisiaj, bo nie chcę mi się już wbijać. Trochę na dyrektorku pobędę i kończę, to nara.